Vocational awe. Kiedy powołanie staje się pułapką. Coś dla nauczycieli, pielęgniarek i tych wszystkich, którzy pracę traktują jako swoje powołanie. Czy kiedykolwiek usłyszałeś: jesteś nauczycielem, to piękne powołanie? Albo w służbie zdrowia nie pracuje się dla pieniędzy, tylko z serca. Brzmi znajomo? To właśnie sedno zjawiska, które coraz częściej opisywane jest jako vocational awe. Zachwyt powołaniem. Co to jest vocational awe? To przekonanie, że praca, którą wykonujesz, ma tak głęboki sens moralny i społeczny, że powinnaś lub powinieneś być gotowy do wszelkich poświęceń, niskich zarobków, przepracowania, braku granic, ciągłej gotowości. Pojęcie to ukuła Fobazi Ettarh w kontekście bibliotekarzy, ale idealnie oddaje sytuację wielu zawodów, w tym szczególnie dwóch – nauczycieli i personelu medycznego. Nauczyciele. Między misją a niedocenieniem. Nauczyciel ma kształtować przyszłość. To piękne słowa, ale czy wystarczą, gdy pensja ledwo wystarcza do końca miesiąca, a oczekiwania nieustannie rosną? Od nauczycieli wymaga się dziś wszystkiego. Wiedzy, empatii, wychowywania, rozwiązywania problemów rodzinnych, a czasem nawet psychoterapii. Czy jednak ktoś zadaje sobie pytanie, jak długo można działać w trybie poświęcenia? Medycy. Bohaterowie bez odpoczynku. Pandemia COVID dziewiętnaście dobitnie pokazała, jak wielka jest rola lekarzy, pielęgniarek, ratowników, a jednocześnie jak łatwo ich wyczerpać. Hasła o bohaterach czy ludziach o złotym sercu brzmią pięknie, do momentu, gdy okazuje się, że za tym nie idą ani lepsze warunki pracy, ani wsparcie psychiczne, ani godna płaca. Zamiast tego dyżury bez końca, stres, brak uznania i nieustanna presja. Vocational Awe mówi, to dla dobra pacjentów, nie narzekaj. Ale czy naprawdę da się nie narzekać, kiedy jesteś u kresu sił? Dlaczego to niebezpieczne? Zachwyt powołaniem może prowadzić do wypalenia zawodowego, poczucia winy za próby dbania o siebie, braku asertywności wobec przełożonych, utraty radości z pracy, która była kiedyś pasją. Co możemy zrobić? Uznaj, że masz prawo do granic. Nawet jeśli kochasz swoją pracę, nie jesteś zobowiązany do poświęcenia całego siebie. Pamiętaj, że misja i samopoczucie mogą współistnieć. Można wierzyć w sens pracy i jednocześnie chcieć za nią godnej zapłaty i szacunku. Jeśli jesteś nauczycielem, pielęgniarką, lekarzem, twoja praca ma ogromne znaczenie. Ale ty też masz znaczenie. Nie musisz być bohaterem, wystarczy, że jesteś człowiekiem, który chce pomagać, ale nie za wszelką cenę.